Dzisiaj będę się przebierał za nowe brainroty.
Kir kur kar kar kar.
I w moim domku mam tajne pomieszczenie, w którym tutaj jest ich pełno. I na początku zamienię się w taką piłkę Alessio.
Alessio! Alessio!
A jako ten brainrot mogę mieć taką piłeczkę i zobaczcie, ja sobie normalnie ją kopię. I mam teraz idealny pomysł, żeby podejść do Pimpka domu i sprankować go, kopiąc mu prosto w jego szybę. Pum, tak, zobaczcie, to się rozbiło.
Chwila, czy ktoś uderzył w mój domek? Chyba mi się wydawało.
On dalej wrócił sobie do grania na jego komputerze, ale spokojnie. Teraz ustawiłem tutaj mnóstwo piłek i uwaga, zacznę pum, kopać w jego szybę, tak, niech ona się rozwali.
A, co się dzieje? Co to jest za hałas? Czemu te piłki zniszczyły moją szybę?
Haha, dobra, to jest mega śmieszne. Ale teraz muszę się zamienić w parak machmat mat, czyli taki ołówek. I on jest akurat mega śmieszny.
Pak Rahmat Mamamat Mat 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 Mamat Tung merupakan anomali yang sangat.
I czekajcie, coś mi się wydaje, że on chyba może kolorować cały świat, bo zobaczcie, za mną jest taka wielka linia i ja ją zrobiłem jako ten ołówek i chwileczkę, o nie, ja pomazałem moje kolorowanki z luczek shop kropka p l i nawet jako ten ołówek w sumie mogę sobie pokolorować moje zeszyciki, tak, bo one są takie ekstra i w sumie ten ołówek dobrze by pasował, ale wiecie co, ja chyba pójdę sobie teraz do domku Pimpka i pomaluję mu wszystkie ściany jako ten ołówek, tak, i w sumie ten brainrot Barak Mat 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 jest bardzo fajnym brainrotem.
Czy mi się wydaje, ja słyszę, czy ktoś mi maluje mój domek? Nie, jak to brzydko wygląda!
Tak, zobaczcie, on teraz zobaczy, o, o, tą wielką linię, która kończy się przy moim sklepie.
Czekaj, to wszystko prowadzi tutaj, przez tą czarną linię do sklepu Luczka. A nie, chyba mi się zdawało, tutaj tej linii już nie ma.
Ej, dobra, to był bardzo mocny brainrot, ale teraz będziemy mieli krzesło Kirker Karkur Kur, więc uwaga, wchodzę! I teraz zobaczcie, jak ja wyglądam.
Kir kur kar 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 kur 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 adalah sesosok
I ja mogę po prostu stawiać wszędzie takie zielone krzesła. I z tego, co mi się wydaje, to Pimpek ma tam jakieś czerwone krzesełka koło jego domku, ale ja po prostu mu je zniszczę i wstawię tutaj takie zielone, bo one bardzo ładnie wyglądają. Tylko tego tutaj jest za mało. Ja chciałbym, żeby on miał milion tych krzeseł. Tak, zobaczcie, teraz oblepię mu cały domek w tych krzesłach i za chwilę Pimpek nie będzie miał gdzie wyjść.
Chwila, czy mi się wydaje, czemu za oknem widzę jakieś krzesło?
O nie, dobra.
E, chwila, czy mi się wydaje, ja coś słyszałem, ale tutaj jest tyle tych zielonych krzeseł, że ja nie wiem, kto to robi.
I teraz uwaga, zacznę go uderzać i Kirker Karkurku jest bardzo mocny.
Kir kur kar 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 kur kur kur.
A, a, co się dzieje? Chwila, czemu to krzesło jest agresywne?
Kir kur kar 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 kur kur kur.
Zostaw mnie!
Tak jest, zobaczcie, on teraz ucieka do jego domku, bo się boi tych krzesełek.
Kir kur kar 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 kur kur kur.
Ale ja muszę go bardziej wystraszyć i teraz będziemy mieli łopatę a la Grini Palalini, więc uwaga, pum! I zobaczcie, jestem teraz taki smutny.
Agarrini la palini.
I co w sumie mogą robić takie łopaty? Czekajcie, spróbuję w takim razie może poskakać i a, zobaczcie, ona tutaj kopie bardzo dużo bloków takich malutkich. I skoro mogę tak wszystko kopać, to podejdę sobie do sklepu Pimpka.
I jako ta łopata to pum, zacznę mu rozwalać cały sklepik.
O tak, pora przejść do mojego sklepiku, tylko czemu on jest taki zniszczony? Co mu się stało? To wszystko przez tą łopatę! Ona zamiast pomagać, to wszystko niszczy!
A!
Uciekaj stąd, Bejrocie, a masz, a masz!
A, dobra, nie, to było akurat słabe. Ja muszę go przestraszyć, a nie wkurzyć. A teraz będziemy mieli, o, Centraluci, Nuclealuci, więc pum, ten brainrot akurat jest bardzo mocny.
Centralucci nuclearucci. Energia.
I jako ten reaktor mogę rzucać takie bomby, które zobaczcie, robią taki wielki dym. Dlatego podejdę sobie do jego domku i będę dawał tutaj takie znaki stopu, żeby Pimpek nie myślał, że tutaj może sobie wyjść. Teraz naprawdę on jest zamknięty i stanę sobie tutaj i będę dawać dużo bomb i będę mówił komunikaty. <clears throat> Uwaga, uwaga, wszyscy, którzy mieszkają w czerwonych domkach, prosimy o opuszczenie tego, bo reaktor wybucha.
Co to ma być? Czy to jest jakieś zawiadomienie nuklearne? A, co się dzieje? Czemu tu jest tyle dymu?
Tak jest, Nuklearuci, Centraluci atakuje i prosimy wszystkich o wynoszenie się.
Nie podoba mi się to.
Nom, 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 nom.
<laughs> Szybko muszę spakować najważniejsze rzeczy i uciekać!
Ej, tak, zobaczcie, Pimpek akurat teraz zaczyna brać sobie w jego domku chyba najważniejsze rzeczy i chce uciec.
Tak, nie mogę tutaj zostać ani chwili dłużej.
Bom.
<laughs> Pomocy!
Nie no, tak naprawdę to ja to zrobiłem, jestem brainrotem, który robi dym wielki.
I jak to? Czekaj, ty jesteś tym wielkim reaktorem, tylko mi nie wybuchaj!
A właśnie, że wybuchnę, uwaga, wybuch autodestrukcja za trzy, dwa, jeden. I on był akurat bardzo mocny, ale teraz mamy A P P P P P, czyli taki ogniowy brainrot. Uwaga, pum! I zobaczcie, jak on się pali.
P P P P P P P P P P.
I jego umiejętności są fajne, bo zobaczcie, on może podpalać ogień na różne kolory, bo to jest władca ognia, A P P P. I wiecie co? Ja mam pomysł, żeby podejść do jego domku i zacząć mu wszystko podpalać. A P P P to jest najlepszy brainrot. Tak, zobaczcie, on za chwilę zobaczy pewnie jakieś smugi dymu, bo tutaj dam tego bardzo dużo, a nawet podejdę mu pod jego domek i zacznę mu podpalać wszystko na różne kolory.
Czemu czuję dym? Coś się wokół mojego domku pali, tak! I to na jakiś różny kolor. O nie, to jest twoja sprawka, a pi pi pi!
Tak, a P P P podpali ci cały domek, będziesz miał różne kolory domku. A P P P, A P P P.
Nie, nie pozwolę ci na to! Ja zacznę to wszystko ugaszać moją wodą, tak! I wtedy twój ogień się zgasi!
A! Ej, tak widzowie, ja boję się jako A P P, a wody, bo woda oczywiście mnie gasi. Nie, dobra, Pimpek znalazł mój słaby punkt, muszę szybko uciec. Ale teraz będę mieć brainrota, który lubi wodę, bo to jest brr este patapim pum i on jest w sumie taki mały.
Brrr, esteh patipum.
I on uwielbia bardzo dużo takiego napoju pomarańczowego, więc mam pomysł, żeby przed Pimpka domem zbudować taką wielką szklankę, w której będzie dużo napoju brr brr este patipum. I nie możemy zapomnieć też o lodzie, bo tutaj jest go bardzo dużo.
Chwilę, czy ja tutaj widzę wielką szklankę napoju, a akurat jestem spragniony, to może jej się napiję.
Ej, tak niech on wejdzie, a tak naprawdę to br estepatipum da jeszcze więcej pomarańczowego napoju.
Gul, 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 o tak, a, ale się czuję orzeźwiony, a co mi się stało?
A! Chwileczkę, Pimpek teraz zamienił się w br estepatipum, nie tak miałem to wyglądać, wiecie co, ale dam mu jeszcze więcej tego napoju wszędzie.
Czekaj, ty brainrocie, Estepatipum, co ty ze mną zrobiłeś?
Haha!
Ja nie chcę być taką herbatą!
A właśnie, że musisz być, bo to jest najlepszy brainrot. A teraz będzie jeszcze coś mocniejszego, ponieważ to będzie cicletera, bicicletera, pum! I zobaczcie, jaki on ma rowerek.
Cicletera, bicicletera.
Ja jako ten brainrot mam dźwięk takiego rowerka i wiecie co, mam jeszcze, o, taką główkę, która ma kuleczki w środku. Więc ja mam pomysł, żeby podjechać pod Pimpka domek i jego główkę ukryć w środku tego. To przecież będzie takie śmieszne, tylko muszę to wszystko obudować. I teraz do środka będę musiał tutaj wrzucić pełno balonów różnego koloru, żeby to wyglądało jak ta moja główka. I za chwileczkę jak Pimpek to zobaczy, to bardzo się zdziwi, bo ten efekt będzie mega dobry.
Co się dzieje? Czemu jestem uwięziony w jakiejś szklanej kuli z takimi kulkami?
Tak jest, bo ja jestem Cicletera Bicicletera i zobacz, może chcesz dołączyć do mnie na rowerek.
Nie ma takiej opcji, jak ty strasznie wyglądasz! Ja ci muszę rozwalić te wszystkie cukierki, a masz!
O nie, Pimpek rozwala ten środek, wiecie co? Chyba mu się nie spodobał ten brainrot, ale spokojnie, bo jeszcze będę gorszym brainrotem niż Pimpek sobie to wyobraża, bo teraz jestem ring rank rank rung, więc uwaga, ja się w niego zamienię! I zobaczcie, jakim jestem strasznym autobusem.
Rang ring reng bus ireng adalah sebuah ano.
I coś mi się wydaje, że autobusy przecież są bardzo szybkie, tylko czekajcie, ja może wjadę w kogoś domek, na przykład o, w tego wieśniaka, pom, patrzcie, jaki normalnie wybuch zrobiłem, że w niego wjechałem.
Chwileczkę, czy ja słyszałem jakiś wypadek? O nie, to wszystko przez ten straszny wielki autobus!
O tak, to jest ring, rank, rank, rung. I wiecie co, widzowie, ja chyba wjadę sobie w Pimpka, pum, sklepik w tym momencie.
Co ty zrobiłeś? Moje koszuleczki i kubeczki! Nie, muszę je uratować, tylko nie w mój domek, nie możesz tu wjechać!
Ej, tak, przecież autobusy lubią bardzo dużo jeździć. Wiecie co, widzowie, ja chyba teraz pojeżdżę sobie wokół mojego domku, a na samym końcu wjadę prosto w domek Pimpka.
Tak, rozwal domek Luczka i najlepiej jego sklepik, bo on jest mega słaby, a tutaj masz zakaz wstępu.
Siup, siup. Mój sklepik nigdy bym go nie zepsuł i nawet tutaj, o, są plecaki Luczka, które są takie fajne, więc wbijajcie na luczek shop kropka p l, a ja teraz rozpędzę się w twój domek.
Tylko nie to, autobusie, przestań to robić, przecież to będzie koniec!
Ciup, ciup. A właśnie, że chcę, pum, patrzcie jak uderzyłem Pimpka domek, a zaraz uderzę jeszcze drugi raz.
Nie, co ty zrobiłeś? To jest mój koniec i czekaj, czemu ty się na mnie tak patrzysz?
Aha, ha, ha. O ja, tak, bo teraz wjadę w Pimpka jako ten autobus, pum, i zobaczcie, Pimpek deadnote.
O!
Ale jestem ciekawy, czy mocny też będzie hotspot, więc uwaga, pum, ja się też w niego zamienię.
Pot.
Hotspot pro.
I on w rączce ma taki telefon i potrzebuje Wi-Fi. Ale wiecie co, widzowie, ja wiem, jak sprankować teraz Pimpka. Ja będę udawał już, że mam ten telefon, czyli zrobię coś takiego i go położę. I zbuduję tutaj taką wielką wieżę komunikacyjną i połączę ten telefon ze mną. I zobaczcie, o, w tym momencie zaczyna dzwonić ten telefon. Tak, zaraz Pimpek przyjdzie go odebrać, a ja będę go straszyć.
Co to jest za telefon? I to tak późno w nocy, kto do mnie dzwoni? W ogóle ja tutaj stawiałem ten telefon. Halo, słyszy mnie ktoś? Kto dzwoni?
Ej, tak muszę mówić.
Hotspot, hotspot telefon.
Co? Jaki hotspot? Nie znam cię, typie! Weź mi nawet tutaj nie dzwoń o trzeciej w nocy, idę spać!
O nie, czekajcie, Pimpek rozłączył się, ale to jest normalnie typek. Dobra, wiecie co, ja w tym momencie zacznę go straszyć w nocy, bo jest oczywiście północ, a Pimpek się przestraszy takiego ziomka, który potrzebuje telefonu.
A, o tak, pora się położyć, ale sekunda, czy mi się wydaje, czemu przed moim oknem jest jakiś telefon, ale w takim kształcie szkieleta?
Ba... A... Tak, hotspot, daj mi Wi-Fi, trochę internetu.
Co? Nie! Odczep się ode mnie, kimkolwiek ty jesteś!
A.
Czemu ty trzymasz telefon w ręce? Dobra, weź sobie, to jest mój nowy telefon, ale już do mnie nie podchodź!
Ej, faktycznie Pimpek dał mi jego telefon, to w takim razie biorę go i w sumie nie przestraszyłem go tak bardzo. Ale na pewno przestraszy go El Sekolak, tak, bo to jest straszny brain. Uwaga, pum! I zobaczcie, to jest taki straszny domek.
Lah, esok sekolah! Cepat banget.
I on w nocy może przestraszyć naprawdę każdego.
Piesku, chodź tutaj, dostaniesz kostki, bo wiem, że jesteś bardzo głodny!
Ej, tak, zobaczcie, on tam ma pieska, ale wiecie co? Ja mam pomysł, że jak Pimpek sobie pójdzie do domku, to ja w tym momencie zniszczę tą budę dla psa i ja sobie stanę w tym miejscu. W sumie ja wyglądam jak taka buda dla pieska, tylko chwilę. Ty głupi psie, zaczynasz mnie normalnie denerwować. Pum, ja zabiłem pieska. O nie, widzowie, to jest akurat bardzo słabe, ale zobaczcie, mam tutaj, o, takie kostki fajne, które wyglądają jak moja podusia z luczek shop kropka p l. Tak, musicie wbić i mieć taką fajną podusię, bo naprawdę każdemu się ona podoba. I chwileczkę, o nie, Pimpek chyba w tym momencie wychodzi.
Piesku, zapomniałem ci jeszcze dać wody, ale czekaj, gdzie ty jesteś? Może jesteś w swojej budzie?
O tak, El Sekolak, El Sekolak.
E, chwila, czemu ta buda ma taki wielki język i coś jest z nim nie tak? Ej, ty jesteś jakimś brainrotem, oddawaj mi pieska!
Tak, twój piesek już nie żyje, jestem El Sekolak i to jest, o, jego kostki jego.
Eee.
Ale jeszcze mam dobre brainroty, czyli o, na przykład taki linguale kryminale, uwaga, pum! I zamieniłem się teraz w niego.
Linguale, criminale, pong pong pong.
I ten brainrot jest taki malutki, że on kradnie wszystko, bo nikt go nie widzi. I podejdę teraz do domku Pimpka i na przykład, o, wykopię sobie jeden bloczek i wejdę sobie w jego domek pomiędzy szafy. Tak, zobaczcie, jak ja wyglądam teraz.
Mam tutaj tyle skarbów, mam nadzieję, że nikt mi niczego nie ukradnie.
Yeah. O. Patrzcie, linguale kryminale wchodzi sobie do domku i może wziąć wszystko. Tak, tutaj mamy jakieś złoto, więc ono jest bardzo cenne i nawet kości, tak, kości, chcę tylko kości, widzowie. Ja uwielbiam kości jako piesek, tylko chwileczkę, i tutaj jest jeszcze więcej rzeczy.
O, chwila, kto tutaj koło mnie chodzi?
Ja, e.
Zaraz, to jest jakiś złodziej i czemu ty masz taki wielki język?
E. A, bo jestem linguale kryminale, zniszczę ci wszystko.
Nie, co ty robisz? Wracaj tutaj w tej chwili, a masz!
Haha, tak i ucieka! I teraz został T T T T T T Sahur, więc uwaga, pum! I to jest taka zła cegła.
Ti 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 Sahur.
I ona je uwielbia, zobaczcie, ja mam pełno tych cegieł i wiecie co, ja mam pomysł, żeby jako ten brainrot dać pełno tych cegiełek, ale w Pimpka domu, bo w sumie to też jest czerwony kolor i zacznę mu to wszystko tutaj wymieniać. I nawet teraz mam pomysł, żeby wejść sobie do środka przez jego drzwi i się ustawić jako jedna z nich.
Coś mi tu nie pasuje, zaraz, kto mi podmienił mój czerwony domek na taki ceglany?
O?
Coś tu jest zdecydowanie nie tak, muszę go jak najszybciej zamienić na czerwony.
O nie, ja nie mogę na to pozwolić. T T T T T Sahur został zdenerwowany, musisz uciec z tego domku.
Czekaj, czym ty jesteś? Ty jesteś cegłą! Nie, to jest teraz twój domek, ja już nie chcę tu mieszkać!
<laughs> Tak, i to było akurat bardzo śmieszne.